Jak ona usłyszała, że ja zamierzam te jabłka prażyć na, e, na patelni, jak ona usłyszała, że ja, że ja po prostu nie mam takiego sprzętu. Curling Pump Up Mascara. Jak zobaczycie ten tusz w Biedronce, bo jak kupiłam w Biedronce, to nie bierzcie go. Halo, dzień dobry, witajcie w dniu wyborów. Pracujący. Dzień dla mnie pracujący. Robimy stylizację ulla popken. Proszę bardzo, jakie piękne. Proszę bardzo, jakie kolory. Proszę bardzo, co tu się dzieje. Idę się przebrać. Tak wygląda urywek naszego, naszych działań. Kibelek, ciuchy. Idę się przebrać. Pierwsza stylizacja już za nami. Dzisiaj taka pogoda, trochę ciepło, trochę zimno. Robimy stylóweczki. E, wczoraj jeszcze mogliście zobaczyć cięcie płyt, bo niestety, ale nie, nie zmieściły nam się na zakręcie przy wnoszeniu do domu, więc mogliście jeszcze zobaczyć, że Piotr ciął płyty i później jeszcze je nosiliśmy na górę. Ja nosiłam te malutkie, cieniutkie, a on z Antkiem nosili te duże, więc taki mieliśmy wczorajszy dzień. A dzisiaj, tak mówię, sesyjka i później lecimy do domu. Rosołek się już gotuje i lecimy na wybory. Wziąłam sobie leginsy z dziurą. Wziąłam, mam leginsy domowe i mam, proszę Państwa, leginsy takie ładne. No i powieszały mi się. Niestety. Proszę bardzo, chodnika. Byłem z gołą dupą rzucała do samochodu.
Co ci się dzieje?
Chciałam powiedzieć, że już mnie obcierają te buty.
A czemu?
Bo są nierozchodzone. Nierozchodzone i trochę mnie po prostu cisną. Nie jestem przyzwyczajona. Moja Nusia jest taka wygodnicka. Ona potrzebuje mieć super, super, super wygodne. Więc jak jest coś nowego, nie pasuje, to ja już wiem, że nie pasuje. Więc jeszcze zobaczymy. Jeszcze im dam szansę, ale już czuję, że, że mnie obtarły. Halo, dzień dobry, witajcie kolejnego dnia, nie w kolejnym vlogu, ale kolejnego dnia. Z tyłu za mną starta prania, którą muszę za chwileczkę poskładać, więc czeka na mnie to pranie do poskładania. E, to, co się działo w ostatnich dniach, widzieliście, byliśmy na wybory, wybory za nami, już powoli, e, <laughs> można powiedzieć, emocje opadają. Cóż mogę na ten temat powiedzieć? Tutaj na tematy polityczne się za bardzo nie wypowiadam. Skomentuję to tak, że jest dobrze, a mogło być lepiej, także... E, Także wybory poszły bardzo, bardzo dobrze, bardzo sprawnie, również w naszym wypadku. Wspominałam Wam, że mieliśmy taki rodzinny weekend, trochę, e, trochę pracujący, trochę taki chillujący, trochę gotujący, e, więc ta niedzielka była taka właśnie przyjemna, rosołkowa bardzo i, e, i na luzie, więc fajnie. A dzisiaj od samego rana e, zabrałam się za jabłka. Babcia do mnie zadzwoniła, powiedziała, że ma mm, dużo jabłek. Dużo jabłek, które bardzo szybko się psują, więc żebym do niej szybko przyjeżdżała po te jabłka, albo że po prostu ona mi pomoże, bo ma malakser, mikser, malakser, nie wiem jak to się nazywa, taki do szatkowania, do cięcia tychże jabłek, no i żebym przyjechała, ona mi to poszatkuje i wezmę sobie i będę robiła. No i ja tam do niej przyjechałam i jak ona usłyszała, że ja zamierzam te jabłka prażyć na, na patelni, jak ona usłyszała, że ja, że ja po prostu nie mam takiego sprzętu, nie mam takiego sprzętu, jak się wydaje, to po prostu od razu odpaliła swoje dwie gęsiarki, nie wiem jak się u was mówi na tego typu na, naczynia do gotowania, takie podłużne, takie podłużne garnki, w których babcia zazwyczaj robiła gołąbki.
Więc wyciągnęła swoje dwie największe gęsiarki i dawaj po prostu e, ona tam e, mieliła w tym mikserze, ja mieszałam w tych gęsiarkach. Później raz, dwa, trzy pojechałam do domu po... To wszystko robiłyśmy u babci oczywiście, <laughs> więc babcia narzuciła takie tempo, słuchajcie, że masakra. Ja to bym tutaj w domu e, pewnie sobie e, dziumdziała, <laughs> że tak powiem, troszkę tu, troszkę tu, troszkę czekała, aż to się ugotuje. Babcia narzuciła takie tempo, że po prostu nie ma zmiłuj, więc raz, dwa, trzy, zrobiły się te jabłka, doprawiłyśmy cynamonkiem e, do, do słoików, słoiki oczywiście wcześniej umyte, odparzone, nowe słoiki, nowe zakrętki, raz, dwa, trzy do słoików, wyzakręcać, z, podgrzałyśmy w, w wielkim garnku, no i zostawiłam je tam odwrócone oczywiście do góry nogami. Powiedziała, żebym przyjechała sobie rano, jutro rano po nie, niech sobie poleżą po prostu, <laughs> więc no chyba ogarnęłyśmy to wszystko w godzinę. W godzinę akcja z, z tymi, z tymi jabłkami. No ile wyszło, ile wyszło tych słoików? Tak szczerze powiedziawszy, to nie wiem, no osiem na pewno. Z tego, co tam przeliczałyśmy, osiem na pewno. My bardzo lubimy takie jabłka prażone dodawać do naleśników. Po prostu robimy naleśniki, u nas naleśniki najczęściej pojawiają się z białym serem, chociaż ostatnio coraz mniej. Ale z białym serem, z dżemem, z, z jabłkami właśnie to są super, super naleśniki. Ja się strasznie na, też napaliłam, bo no, no nie robiłam żadnych przetworów w tym roku, po prostu przez ten remont, przez to myślenie, przez, przez nawał różnych rzeczy na głowie, no, no nie robiłam nic, więc cieszę się, że chociaż będę miała te jabłka, więc e, z babcią upichciłyśmy prażone jabłka. I tak mi się przypomniały czasy dzieciństwa jeszcze, jak babcia mi opowiadała, jak babcia mnie też uczyła gotować. Jak ja się pytałam o przepis na naleśniki, to ona zawsze mówiła, no nie wiem, no nie wiem ile tej mąki, no będziesz widzieć. Będziesz widzieć, jakie jest to ciasto, czy ono jest za gęste, czy ono jest za rzadkie. <laughs> Wiecie, ja muszę mieć przepis, ja muszę mieć wszystko ładnie rozpisane. Przynajmniej jak pierwszy raz coś gotuję. Później to już wiadomo, jak już coś nasty, dziesiąty i setny raz już gotuję, no to robię wszystko na oko albo... E, <laughs> no albo sobie zmieniam pewne rzeczy w tym przepisie, ale jak robię coś pierwszy raz, no i się uczę, no to muszę mieć wszystko, po prostu wszystkie te składniki podane. Więc tak mi się przypomniały te... Mm, Te czasy, czasy dzieciństwa, kiedy to babcia właśnie uczyła, kiedy to babcia właśnie pokazywała. No bo najlepiej nauka jednak przychodzi na, na pokazywaniu. Najlepiej się uczysz, jak, jak po prostu coś robisz, jak ci pokazuje. I babcia ma taki dar do tego właśnie, że ona pokazuje pierwsze, pierwsze dwie rzeczy, a potem jakby automatycznie, automatycznie ty się za to bierzesz, ty, ty to zaczynasz robić i, i, i to zaczyna wychodzić. Więc bardzo fajnie. Bardzo fajnie, bardzo fajnie spędzony czas. Także jutro jadę po te słoiczki i będę musiała je gdzieś tutaj ulokować i znaleźć, znaleźć na nie miejsce. Chciałabym wam opowiedzieć o kosmetykach dzisiaj troszkę, e, bo mówię zawsze, że a przetestujemy, a powiem wam, e, przetestuję, powiem wam, jakie są moje odczucia, więc jestem Lovely tusz. Wspominałam o nim e, kilka razy, nie wiem czy tutaj, czy gdzieś po prostu e, na innym medium, w każdym razie Curling Pump Up Mascara. Jak zobaczycie ten tusz w Biedronce, bo jak kupiłam w Biedronce, to nie bierzcie go. Nie bierzcie go, omijajcie szerokim łukiem. Ten tusz e, ma mm, szczotę plastikową. E, Ten tusz jest, no jedną, no świetnie teraz Magdaleno, jedną ręką. E, za chwilę wam pokażę tą szczotę. Proszę. Plastikowa szczota. I on odbija się jak porąbany na, na po prostu policzkach. Cały czas, cały czas, co go używam, to jestem pandą, to wyglądam tak, jakbym przed chwilą po prostu miała kogoś zabić. Tak to wygląda, tak ten mój look wygląda, więc absolutnie nie polecam. Omijajcie go szerokim łukiem i ja już muszę się rozpocząć, ja już muszę rozpocząć mm, rozglądanie się za czymś nowym, za nowym tuszem, więc jeżeli macie jakieś polecenia, no to piszcie, fajnie przetestowałam coś nowego, e, złapałam to w Biedrze, absolutnie nie polecam. Ale przejdźmy do milszych spraw, to co polecam. A polecam e, primer z Avonu, to jest taki podkład, taka baza e, pod makijaż, bardzo fajny, bardzo przyjemny, taki lekko silikonowy, ale trochę jak kremik, świetnie się na nim trzyma. Makijaż nie spływa, jeżeli macie tłustą cerę, to on nie jest taki mocno zapychający, bardzo dobrze się sprawdza, więc jak gdzieś na niego natraficie, jak będziecie coś zamawiać z Avonu, no to polecam Wam serdecznie. Polecam też bardzo ten błyszczyk, błyszczyk z Sheglamu z Łąka. Zobaczcie, już jest zużycie całkiem tutaj sporo. Używam go ostatnio bardzo często. Przepiękny kolor, delikatny, taki kolor latte, kawy latte. Na co dzień on się przepięknie błyszczy. Nieraz jak um, wymaluję się do, do filmu, I załączę lampy. No cudowna tafla, cudownie on się błyszczy, nie klei się, e, utrzymuje się naprawdę długo na, na ustach. W sensie nie wchłania się w usta, tylko jest po prostu taką taflą um, błyszczącą. W lekkim odcieniu, to nie jest bardzo kryjący błyszczyk, on tak lekko, lekki kolor nadaje, raczej po prostu tutaj jest błyszczący, więc jeszcze ta kolekcja jest dostępna w Sheglamie, linka zostawię Wam na dole, zobaczcie sobie, więc bardzo go polecam. I kolejna rzecz, którą przetestowałam, to jest ten balsam z Biotin i wspominałam Wam, że uwielbiam te balsamy w tubkach i że testuję właśnie te z pompką, więc ten z pompką jest Max Repair Body Balm, intensywnie regenerujący balsam do ciała. Rzeczywiście taki jest, rzeczywiście jest bardzo mocno e, natłuszczający, nawilżający i rzeczywiście dłużej się wchłania. Więc na ten czas, kiedy jest właśnie tak chłodniej, na ten czas, kiedy e, chcemy dać trochę więcej tej pielęgnacji, chcemy dać trochę więcej tego natłuszczenia skórze, no to on się u mnie teraz sprawdza świetnie. Na lato, na, na jakieś cieplejsze dni myślę, że nie, bo on się no długo się wchłania, no długo się wchłania. Myślę, że tak, myślę, że tak do pół godziny musicie odczekać, aż on się wchłonie, aż ta skóra będzie taka sucha, komfortowa w użyciu, nie klejąca się do niczego. Więc jest naprawdę mocno, mocno natłuszczający, mocno nawilżający, regenerujący. Tutaj z jakimiś olejami, proszę bardzo. E, więc teraz jak najbardziej tak. Teraz jak najbardziej tak. Ja teraz uwielbiam wszelkiego rodzaju masła, e, olejki. E, olejki wracają do łaski, jeśli chodzi o zmywanie makijażu, olejki wracają do łaski, jeśli chodzi o, o jakieś serum na twarz, więc to też e, jest spoko na teraz, więc polecam. Więc ta marka Biotin po kolei, po kolei tam sobie e, sprawdzam i e, jestem e, dalej w trakcie mojego wyzwania nawilżenia e, skóry. Więc takie rzeczy. To nie, tak na żółto się świeci, jak taka osa, to nie, ale te trzy rzeczy jak najbardziej tak.